Dobra, witajcie, witajcie moi widzowie, z tej strony to ja, Oliwier. Dzisiaj zagramy sobie w na przykład Robloxa. Roblox, jakby coś to jest wyświetlacz w moim laptopie 240 Hz, ale na nagraniu może być tego nie widać. Niestety. Zależy, na czym to oglądacie. Jeżeli to oglądacie na jakimś mocnym sprzęcie, no to będzie fajnie widać. A jeżeli nie na mocnym, no to nie będzie wtedy fajnie widać, jak wiecie. Dobra, my zagramy sobie w Brookhaven. Pokażcie, mamy Wi-Fi, mamy. Okej. Będę pod 18. Wezmę. To też nie, chyba taki dom. Taki dom. No to ten, no on jest fajny, dobra. Odpalamy telewizor. Okej. Odpalimy kominek. Okej. Idziemy do pokoju z komputerem. No i sobie postawmy, nie wiem, weźmy sobie, a dobra, nie chcę tego. Weźmiemy sobie tu, weźmiemy sobie tak.
Okej. Jeszcze raz. Usuń. Jeszcze raz. Kurde, jeszcze ma być precyzyjniej. Halo, no wystaje dalej. O, teraz jest git. No telewizor, no nie wiem, no możemy tym razem dać go tutaj. Nie tak. Bardziej, no kurde, bo może tu bardziej. Czekajcie. O, no nie, no ja nie chcę tak krzywo. Halo, no co tak krzywo się to stawia? Czekajcie, widzowie. Albo to się da jakoś coś ten robić. O, to ja bym chciał to obrócić bardziej, o tak jakby wisiał. O i tu bardziej, o. O, tak, o, no tak to fajnie jest. No i sobie odpalmy też go, a komputer też sobie odpalmy, okej. No i chyba, a zamknijmy sobie drzwi. Chyba tyle. Chociaż jeszcze możemy sobie dać tutaj telefon do nagrywania. Tu będę mógł nagrywać. Czy dajmy sobie tutaj iPhone'a do tego, o, tutaj przy komputerze nie da się, o tu może tu. Okej, a tutaj sobie dajmy iPada. Jeszcze raz. Kurde, bo ja nie umiem. O kurde, poczekajcie, bo to wystarczy chyba obrócić lekko. I okej, o, poczekajcie. Okej, o i teraz tym. Okej, teraz tutaj lekko tak. Okej. No więc iPad. To jest piątka. Co dajmy do tego telewizora tu? Ale nie wiem, dajmy sobie Xboxa na dole.
O, no kurde, bo trochę krzywo. Chociaż przecież mogę. O nie, tym, czekajcie, którym to. A tu się, o. O, dobra. Zostawmy sobie jeszcze tu laptopa. O, idealnie. Tutaj sobie postawmy. Uwaga, uwaga. Nie, a dobra. Tutaj sobie postawmy, uwaga, uwaga, taki grzejniczek. O kurde, co ja zrobiłem? <laughs> No trudno. A bo tu jest podpalone ciągle to, a trudno, no nic, no. Kurde, bo trudno. Dobra, a tutaj sobie dajmy ten wiatraczek. Już nie mogę więcej. To, a mogę, tylko mi się coś zbagowało, że nie mogę tu postawić, bo kurde. O. Dobra, niech jest tam. No i ostatnią rzecz na górę, czyli... O kurde, komputer mi się zaraz pali, a trudno. Weźmiemy sobie... Też tutaj dajemy tego laptopa. Bo nie tu. Halo. Halo. Halo, czemu nie mogę tu postawić? A dobra, niech będzie tu. Ja sobie po prostu go tak przeniosę. O, i go sobie tak obrócę lekko, nie w ten sposób. O, w ten sposób. O, tylko ja sobie go ustawię tak lekko pod kątem, żebym lepiej widział. Ja jeszcze go trochę tak tutaj dosunę. Okej, jest idealnie. Idziemy grać. Tyn, tyn, tyry, tyn, tyn, ty, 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 tyn, tyn. Ty, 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 tyn, tyn. PayPal jeszcze wezmę sobie. Dobra. Grom.
O, Robloxa. I teraz sobie tutaj coś odpalmy. O, Minecrafta jeszcze sobie pogramy. Bum, bum. Pali się dom, a my gramy Minecrafta. Dobra, idziemy teraz grać troszkę Robloxa. Dobra, gotowe, gotowe. Idziemy teraz pograć sobie na dół. Uwaga, musimy uważać na ogień. A, dobra, uważaliśmy na szczęście. Włączmy ten wiatrak, tego nie włączam już. A tam wyłączę sobie już. Dobra, no i teraz tak. Mamy wiatrak, bo tu gorąco jest strasznie. No i pogramy sobie na naszym Xboxie. Nie w to. Takie GTA niby. O kurde, bo ogień tu jest. Aha, tu wszystkie inne też pokoje się niestety palą. Trudno. No i tutaj sobie wyłączmy te komputery, bo... Okej, tutaj dajemy taką jakby pauzę. O, to, takie, o. Takie, ten ekran startowy, o to coś. I tutaj sobie też zgasimy. Idziemy na dół grać. A, ogień! Oho, oko. Wiem, że się nie podpalę, ale muszę uważać niby. Dobra, teraz tak. No i sobie odpalamy, nie da się tego odpalić, głupiego laptopa bez sensu. No i teraz tak. Okej, wyłączyłem. I teraz tak, tutaj weźmiemy sobie to. Nie, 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 nie. Po prostu ten wziąć sobie, wiecie. No nie, nie, ja chcę tylko wejść, gdzie to się wchodziło, a tu, o, jak chcę to usunąć. Z ekwipunko. Okej, musimy, teraz musimy zgasić gaśnicę. Mamy gaśnickę. Dobra.
Gdzie to jeszcze na górze? Oho, ho. A tu już się nie pali. To jeszcze tylko te pokoje.